Od kilkuset milionów do kilku miliardów volt. Takim właśnie napięciem strzela przeciętny piorun z jasnego nieba. I być może dlatego od dziecka słyszeliśmy, żeby nie używać smartfonów podczas burzy. Ale czy na pewno ma to sens?
Nic się nie dzieje.
Dla niektórych może być to mało wiarygodny test. Jeśli nadal boisz się używać telefonu podczas burzy, to mam coś mocniejszego. Przetłumaczę Ci na nasze, co mówi do nas Polski Komitet Ochrony Odgromowej S E P. Używanie telefonów oraz innych urządzeń elektronicznych, takich jak smartfony, tablety czy laptopy, podczas burzy nie zwiększa ryzyka uderzenia pioruna. Opinia, że urządzenia te mogą powodować jonizację powietrza i przyciągać pioruny, jest błędna i nie ma naukowego uzasadnienia. Zakaz używania telefonów podczas burzy jest nieuzasadniony i może być on wręcz niebezpieczny, ponieważ może utrudnić wezwanie pomocy w sytuacji zagrożenia. Mówiąc krótko, używanie telefonu podczas burzy jest tak samo niebezpieczne jak trzymanie kluczy w kieszeni czy innych metalowych elementów. Mogą one po prostu przyczynić się do oparzeń. No i pewnie zastanawiasz się, czy trzydzieści tysięcy voltów w dłoni jest bezpieczne. No pewnie, że tak, przecież inaczej bym tego nie